Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Gorący patrol Kromka Chleba wzorem lat ubiegłych dzielił się z mieszkańcami symbolami świąt wielkanocnych. To kolejna świąteczna akcja, jaką dla potrzebujących przygotował Tadeusz Bartoś. Akcję zorganizowano w różnych częściach miasta. Gorący patrol był między innymi na rynku Starego Miasta i przy ulicy Chopina.
Dzień dobry pani. Zainteresowanie jest, z tym, że jest to w kilku punktach i podzielone i w każdym punkcie ludzie się gromadzą i przychodzą po te symbole właśnie świąteczne.
Gorący patrol to akcja cykliczna. Na ulicach pojawia się zawsze przed świętami, ale również w inne dni potrzebujący mogą liczyć na wsparcie.
Staram się przede wszystkim na święta, jakieś silne mrozy, organizujemy zupki. Na święta symbole świąt właśnie obecnie teraz są symbole wielkanocne, więc pisanki, babeczki, palemki. Natomiast wiadomo, że na święta Bożego Narodzenia opłatek, jakieś konserwy, jakieś inne wiktuały. No, staram się na ile mogę, dzięki tutaj pomocy sponsorów i ludzi dobrej woli wspomagać właśnie naszych mieszkańców, bo
Tym razem do rozdania było sto pięćdziesiąt babeczek, dwieście pięćdziesiąt jaj oraz około pięćdziesięciu palemek. Mieszkańcy bardzo przychylnie i życzliwie podchodzą do tej inicjatywy.
Bardzo potrzebna jest. Widzi pani, że coraz więcej osób jest biednych, po prostu nie mają pieniędzy. I to jest, mi się zdaje, że jest bardzo dobrze. Pan Tadeusz tu jest, tutaj bardzo się dobrze wy tego wypowiada, że taka akcja jest zawsze. I w zimie była zawsze akcja ciepła zupa. I dla takich osób jak ja, czy i inni jest okej, kurde. Zawsze ten ciepły posiłek się zje zawsze.
Nie wszystkie symbole wielkanocne rozdano podczas wtorkowej akcji. Te, które zostały, będą przekazane na rzecz parafii Miłosierdzia Bożego w Kraśniku.
chciałem z tego miejsca właśnie jeszcze raz podziękować wszystkim, złożyć życzenia wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt, mokrego dyngusa.